Cześć, nazywam się Miś Bajeczka. Znam mnóstwo twoich ulubionych bajek. Czy chcesz, żebyśmy poczytali je razem? Teraz wybierz bajkę, którą chcesz dzisiaj poczytać, naciskając cyferkę na łapkach swego misia. Posłuchaj bajeczki o czerwonym kapturku. Otwórz książkę na początku, naciśnij 1 na mej łapce, poczytamy wspólnie bajkę, siedząc razem na kanapce. Ta historia ma nam przypominać, żeby z obcymi rozmowy nie zaczynać. Cześć, nazywam się Miś Bajeczka. Pewnego dnia czerwony kapturek poszedł spacerkiem przez las odwiedzić swoją babcię. Po drodze zatrzymał się, żeby nazrywać trochę pięknych kwiatów. Nagle zza krzaka wyskoczył zły wilk. Dokąd idziesz? Warknął. Do domku mojej babci, odpowiedział kapturek. Podstępny stary wilk pobiegł tam szybko przed kapturkiem. Związał babcię i wskoczył do jej łóżka. Kiedy czerwony kapturek dotarł na miejsce, poszedł prosto do pokoju babci. Poodkurzał wszystkie szafki, po czym zaczął zamiatać podłogę. Och, babciu, dlaczego masz takie wielkie zęby? Krzyknął kapturek. Żeby cię łatwiej zjeść, odpowiedział wilk. Czerwony kapturek szybko chwycił kij od miotły i uderzył nim wilka w nos. Zawył wilk i uciekł, gdzie pieprz rośnie. Od tamtej pory nikt go nie widział. Swoim postępkiem, panowie i panie, zły wilk zasłużył na solidne lanie. Zabawa była fajowa. Chcesz? Przeczytamy inną bajkę. Calutką od nowa. Dobrze, więc koniec na dzisiaj. Jutro o bajkę poprosisz misia. Pa, pa.